O tej studni, przy której znajdujemy się teraz, około sześćdziesiąt i pół metra głębokości, wykuta w litej skale. Taką studnię w tamtych czasach na naszym zamku drążyli więźniowie zamkowi. Bardzo jednak nietypowym sposobem taka studnia powstawała, ponieważ ci więźniowie każdego dnia w otwory skalne tej studni wkładali duże, suche, drewniane pale. Na noc takie pale zalewali gorącą wodą, no i właśnie pod wpływem tej wody te pale przez noc pęczniały, zwiększały swoją objętość, przez co rozsadzały tutaj tą skałę. Przypuszcza się, że takim sposobem taka studnia mogła być drążona około dwudziestu lat, mniej więcej trzy metry na rok, także no bardzo długotrwały był to kiedyś proces. <clears throat> Również, drodzy Państwo, z tą studnią związana jest najciekawsza legenda naszego zamku w Niedzicy, na podstawie której to legendy w latach siedemdziesiątych przy tej studni został nakręcony serial Wakacje z duchami. Legenda, która mówi o młodym małżeństwie, które około wieku piętnastego wprowadziło się na nasz zamek. Księżniczka o imieniu Brunhilda oraz książę o imieniu Bogusław. Małżeństwo, które bardzo od początku ze sobą się kłóciło, tych kłótni nie mogli już wytrzymać inni mieszkańcy naszego zamku. Doszli do wniosku, że tą parę małżeńską trzeba gdzieś przenieść, gdzie tych kłótni tak bardzo już słychać nie będzie. Od tamtej pory małżonkowie zamieszkali w tej najwyższej wieży, widocznej tutaj nad nami. Mury tej wieży dużo grubsze, dużo bardziej oddalona od innych części mieszkalnych, no i stamtąd tych kłótni tak bardzo już słychać nie było. Małżonkowie kłócili się jednak dalej. Podczas jednej z kłótni trwającej już w komnacie tej wieży kilka dni doszło do takiej awantury, że Bogusław mocno Brunhildę od siebie odepchnął. Pech chciał, że stała blisko otwartego okna w komnacie tej wieży. Przez okno wypadła i wpadła prosto tutaj do tej naszej studni. No niestety nie miała szans na przeżycie upadku z tak dużej wysokości. Bogusław, gdy z okna komnaty zobaczył, co zrobił, co się stało, no bardzo się tym faktem przejął. Dniami, nocami biedny Bogusław błąkał się po naszym zamku, szukając przebaczenia tej zbrodni. No i pewnej bezsennej nocy do tej studni Bogusław podchodzi i do jej wnętrza bardzo głośno krzyczy słowa: przebacz mi, Brunhildo! Nie spodziewał się oczywiście żadnej odpowiedzi, aż tu nagle z głębi studni słyszy głos Brunhildy, która odpowiada mu słowami: przebaczam ci, Bogusławie, łysy. Wszystko byłoby dobrze, historia kończyłaby się bardzo szczęśliwie, no gdyby nie ostatni wyraz wypowiedziany w tamtym momencie przez Brunhildę, mianowicie łysym. Takim człowiekiem Bogusław nigdy w życiu nie był, miał długie, piękne i czarne włosy. No i zaczął się, prawda, od razu zastanawiać, dlaczego tak małżonka w tym momencie go nazwała. Bardzo szybko jednak zagadka się wyjaśniła. Już kolejnego dnia, gdy Bogusław wstał rano, popatrzył do lustra, okazało się, że został człowiekiem całkowicie łysym aż do końca swojego życia. W taki sposób małżonka postanowiła się na nim zemścić za tą zbrodnię.
W taki sposób, drodzy Państwo, ta legenda się kończy, no jednak nasza studnia od momentu tej historii nabrała takich bardzo szczególnych właściwości. Właściwości są dwie. Pierwsza mówi o tym, że podobno po godzinie dwudziestej pierwszej dnia każdego z tej studni wychodzi wspomniany duch Brunhildy, za którym podąża duch Bogusława i po całym zamku duchy krążą aż do godziny dziewiątej, kiedy ponownie otwieramy tutaj nasz zamek. No jednak, ponieważ dopiero mamy w okolicach godziny szesnastej ducha Brunhildy w tym momencie zobaczyć się nie uda, dlatego przechodzę do drugiej właściwości naszej studni. Druga właściwość dotyczy wszystkich panów, którzy odwiedzają nasz zamek. Bo otóż to, drodzy panowie, który z was chciałby sprawdzić właściwości naszej studni, będzie sobie za chwilkę można blisko podejść do jej wnętrza. Należy bardzo głośno wykrzyczeć imię wybranki swojego serca. Jeżeli któryś z panów takie imię wykrzyknie do studni, a będzie miał coś na sumieniu w stosunku do tej wybranki, taki pan kolejnego dnia może obudzić się łysy. Gdyby ewentualnie któryś z panów chciał spróbować, tutaj od razu mówię, który z panów ma mniej włosów, nie odrastają. Drugą stronę niestety nie działa. Dobrze, drodzy Państwo, nie widzę tutaj chętnych panów podchodzących, dlatego przejdziemy sobie.
Kośka!
A jednak pan się zdecydował. Pan ma włosy czy nie, bo pan nie, nie widzę.
Mam!
A, ma pan, no. Coś można sprawdzić. Wszystko się jutro wyjaśni. Przy parkingu.